Ciao, Rodejski e Svirciadella. La sua stanza diventa il palazzo del re. Sigli ancora non lo sa, ma un sogno può diventare realtà. Non è facile né è difficile, forse semplice sarà. Prendi lo specchio magico, fragile, mitologico, simbolo di velè. Anche se sembra logico, ogni tuo desiderio sta vera, se specchierai lui l'amore che deve ti servire. Mamo, sei cudowna. Jaki piękny jest mój ogródek. To mama posadziła te kwiaty i pielęgnowała je z wielką czułością, bo chciała, żeby były piękne i pachnące. Kiedy mamy nie ma w domu, ja się nimi zajmuję. Kocham te kwiatuszki, dlatego podlewam je, obrywam im suche listki, nawożę je i poświęcam im wiele czasu. Motylek. Chciałabym nim być. Jakie to piękne uczucie. Witajcie, przyjaciele. Teraz pofrunę do królowej. Moje uszanowanie, królowo. Jak wygląda kwiat tego śpiocha? Zaraz go obudzę. Wstawaj, Leniuszku, słońce już wstało. Widać, że jesteś wypoczęty. Stilli? Mama. Dziwne, myślałam, że jest w ogrodzie. Mamo, już jestem. Tu jej nie Mama! ma. Mamo? O co chodzi, Stili? Zapomniałaś czegoś? Ja nie, ale ty na pewno nie pamiętasz, jaki dzień jest dzisiaj. Dzień rozmów rodziców z nauczycielami, prawda? Tak, musisz pójść do szkoły. Już jesteś spóźniona. Dobrze, dobrze. Mamo, proszę cię, ubierz się ładnie. Dlaczego? Jest jakiś szczególny powód? Wszystkie mamy będą eleganckie i ty też musisz ślicznie wyglądać. Zgoda. Cześć, mamo. Muszę iść. Do licha. Ciągle coś się psuje w tym domu. Cześć, tato. Poczekaj. Dlaczego tak się śpieszysz? Bo spóźni się do szkoły, a ty masz moją teczkę. Co takiego? Tak, tato. Jesteś taki roztargniony, że wziąłeś ją za swoją. Cześć, Moko. Cześć, Stilni. Dzień dobry, Stilni. Teraz pójdziecie razem do szkoły. Moko, przypomniałaś swojemu tacie, jaki jest dzisiaj dzień? Zapomniałam, że jest dziś spotkanie z nauczycielami. Właśnie, twój tata przyjdzie, prawda? Niestety nie mogę, mam masę spraw do załatwienia. Może ja też nie pójdę do szkoły? Co ty mówisz, Moko? Musisz iść. Dobrze, pójdę, ale jutro. Moko, musisz chodzić codziennie. Nie żartuj sobie. Dobrze tato, ale ty nie dajesz dobrego przykładu. Wiesz, że dziś będzie cudowny dzień? Dlaczego? Co się zdarzy? Po południu pojedziemy z mamą do miasta na zakupy, a potem mama zabierze mnie do restauracji. Zazdroszczę ci. A wieczorem pójdziemy do kina. Poproś mamę, żeby zabrała cię na bajkę o kopciuszku. Muszę jednak spełnić pewien warunek, jeśli chcę z nią wyjść. Jaki? Muszę mieć bardzo dobre oceny. Przecież dobrze się uczysz. Rodzice nigdy nie są zadowoleni. Zaraz ci pokażę, co się stało. To kocisko chciało zjeść mojego ptaszka. Biedne maleństwo. A masz, to cię nauczy. Uspokójcie się, dość tego. Powiedziałam, przestańcie, bo jeśli nie... Moko natychmiast rozdzieli. A teraz powiedzcie mi, o co poszło. To on pierwszy zaczął, nieprawda? Przestańcie wreszcie. Podajcie sobie ręce. Szybko zapomnijcie o urazach. Mam nadzieję, że od dziś nie będziecie się już bić. Dziś jest dzień, w którym wasi rodzice przyjdą do szkoły posłuchać waszych odpowiedzi na moje pytania. Bądźcie grzeczni. Zrozumiano, Taisha? Słucham? Nie wiem. Nie wiem. Dlaczego nie uważasz? Tak właśnie wyglądają ci, którzy rozmawiają na lekcji. Słucham? Mówi Kazami. A, to ty, Juriko. Jak się czuje Suzumi? Jest w klinice i będzie miał operację. To okropne. Nie, wychodziłam właśnie do szkoły. Dziś jest spotkanie z rodzicami. Przekaż pozdrowienia dla Suzumi założę się, że mama Stili pierwsza wejdzie do klasy, skąd ta pewność, bo zawsze przychodzi pierwsza. Bądź co bądź jest mamą pierwszej uczennicy w klasie. Właśnie jest taka zadowolona, kiedy Stili dobrze odpowiada. Dziwne, to nie jest twoja mama. Dlaczego jeszcze jej nie ma? Jak widzicie, w tej szkole z 250 uczniów, z których 120 to chłopcy, a 130 to dziewczynki. A teraz pokażemy Waszym rodzicom, czego nauczyliście się do tej pory. Musicie wyliczyć, jaki procent stanowią chłopcy, a jaki dziewczynki. Bierzcie się do pracy. Przyszedł Przepraszam za spóźnienie Czy to tutaj rodzice mogą uczestniczyć w lekcji? Tak, pan zapewne jest ojcem Tejsio, prawda? Zgadł pan Pański syn siedzi tam, widzi pan? Tak, widzę No synku, pokaż panu nauczycielowi, jak jesteś dobry Tato, to nie jest mecz piłki nożnej Rozwiązaliście już zadanie? Tak Daj mi ściągnąć wynik ja też. Powiedz nam. Chłopcy stanowią 52%, a dziewczynki 48%. Nie? Źle. Głupku, dałeś mi zły wynik. Posłuchajmy kazami. Chłopcy stanowią 48%, natomiast dziewczynki 52%. Tak. Tak jest prawidłowe rozwiązanie. Dziękuję za dobrą podpowiedź. Prawdę powiedziawszy, to mama mi podpowiedziała. Tam siedzi. Ona zawsze mi pomaga. Przepraszam bardzo. Ale się popisała. A teraz, zanim przejdziemy do pojedynczych pytań, zamieńmy te procenty na ułamki. Styli. Nie rozumiem, dlaczego twoja mama nie przyszła. To bardzo dziwne. Ja również chciałabym wiedzieć, co się stało. To są rysunki naszych dzieci. Urocze, prawda? Tak. Niektóre są piękne, inne okropne. Na przykład które? Ten namalował jakiś osioł. Biedaczek, jak dorośnie, poprawi się. Ciekawe, kto go namalował. Ojej, mój syn! Zobaczy pan, że następne będą lepsze. Naprawdę bardzo się denerwuję Po raz pierwszy twoja mama nie przyszła na zebranie Może zapomniała, nie wydaje mi się Nie pozostało mi nic innego jak pójść do domu i zobaczyć co się stało Nie denerwuj się, na pewno coś się nagle wypadło Ale co? Nie wiem, może musiała dokądś pójść Prawdopodobnie tak było Muszę szybko pobiec do domu Cześć Moko Cześć Tilly

Zastanawiałam się, gdzie byłaś. Mamy nie ma w domu. Nie martw się, może poszła na zakupy. Tak myślisz? Długo jej zeszło. Wiesz, jakie jesteśmy my, kobiety. Miejmy nadzieję. Poza tym w sklepach jest dużo ludzi. Zobaczysz, że mama zaraz wróci do domu. Cześć, Stilli. Do widzenia, maleńka. Może mama utknęła gdzieś w korku i nie mogła przyjść na czas do szkoły. A może właśnie teraz jest w szkole? Mówi z tyli Kazan. Czy nie przyszła może moja mama? Kiedy wróciłam do domu, nie było jej. Myślałam, że może poszła do szkoły. Co? Ja wcale nie żartuję. Jeśli nie chce mi pan pomóc, poszukam jej sama. Nie pozostaje mi nic innego jak właśnie to. Mam! Dzięki czarodziejskiemu zwierciadełku zmienię się w gołąbka i wtedy łatwiej ją znajdę. Te maja, maja zamień mnie w gołąbka. Kto wie, gdzie może być moja mama i gdzie mam jej szukać? Dzień dobry, pani. Czy nie widziała pani naszej mamy? Rozumiem, co mówią te dwa małe gołąbki. Dzień dobry, maluchy. Czekacie na mamę? Tak, poleciała szukać naszego starszego brata, który gdzieś zaginął. Naszego starszego brata? Tak, mama go skrzyczała, a on uciekł. Widziała go pani gdzieś w okolicy? Zdaje mi się, że widziała waszego brata. Naprawdę? Gdzie on jest? Widziałam go niedawno w rękach Doriny. A kto to jest Dorina? Nie znamy nikogo o takim imieniu. Oczywiście, że nie znacie Dorina, to dziewczynka. W rękach dziewczynki? Nie martwcie się, znajdę waszego brata. Myślę, że mi się to uda. W zamian musicie wyświadczyć mi przysługę. Zawiadomcie mnie, gdy zobaczycie osobę, która tak będzie wyglądała. Zapamiętajcie tę twarz. Dobrze. Jak ją spotkacie, natychmiast mnie zawiadomcie, zrozumieliście? Do zobaczenia. Musimy się zorganizować, Braciszku. Lepiej zacząć od zaraz. Ja pochłonę w tę stronę, a ty w tamtą. W ten sposób przeszukamy całe miasto. Spotkamy się tu w gniazdku, dobrze? Zgoda. Lećmy natychmiast. Dorina? Dorina? Co chcesz? Gdzie masz tego małego gołąbka? Nie mam go. Co z nim zrobiłaś? Chodzi o tego z uszkodzonym skrzydełkiem? Tak. Nie mam go. Zamieniłam się za niego na lizaka. Zrobiłam niezły interes. Znalazłeś coś? Jeszcze nie, braciszku. Szukajmy dalej. Mam nadzieję, że ta dziewczynka znajdzie naszego brata. Wydawała mi się uczciwa. Pomożemy jej. Będziemy szukać tej osoby dopóki nie znajdziemy. Nie zaczynaj z moim bratem. Gołąbek jest mój, bo ja go znalazłem, a Kankiki mi go ukradł. Czy to prawda? Oczywiście to jest mój gołąbek. Chyba nie myślisz, że mój brat jest złodziejem. Wiem, jaki będzie koniec tego ptaszka. Trafi do kociego pyska. Uspokój się. Jeśli chcesz tego gołąbka, mogę ci go sprzedać. Ile za niego chcesz? Słucham? Chciałabyś go kupić z Oczywiście, wystarczy, że powiesz, ile za niego chcesz. Tysiąc jenów. Zgoda? To są twoje pieniądze, a teraz oddaj mi tego gołąbka. Kupiłam go i jest mój. Za te pieniądze kupię dużo lodów. To są moje pieniądze. Gołąbek był mój. A teraz zaniosę do gniazdka tego biednego, samotnego gołąbka. Widziałam jego braci. Bardzo się o niego martwili. Chcesz powiedzieć, że wiesz, gdzie jest jego gniazdko? Znalazłam je przypadkiem i obiecałam jego rodzeństwu, że jak tylko go spotkam, przyniosę go do gniazdka. Poczekaj aż wyzdrowieje. Może jednak lepiej wyzdrowieje pod opieką swoich rodziców. Zanieś go więc do gniazdka. Zobierz, że go wszyscy szukali. Ty łobuzie, chciałeś płacić fałszywymi pieniędzmi. Zaraz ci pokażę. Witajcie, przyjaciele, czy znaleźliście może moją mamę? Naprawdę jest w domu? Skąd wiesz, co one mówią? Nie mogę ci powiedzieć. Weź tego ptaszka i zanieś go do parku. Tu jestem, Stilni. Gdzie byłaś? to raczej ty powiedz, gdzie byłaś. Uspokój się, Stilni. Mówiłaś, że przyjdziesz do szkoły. Czekałam na ciebie. A ty wcale się nie pokazałaś. Miałam zamiar przyjść, jednak nie przyszłaś. Było mi bardzo przykro. Wychodziłam z domu, kiedy zadzwoniła ciocia Sojuzi. Z wiadomością, że Suzumi jest w szpitalu i musi być natychmiast operowana, więc poszłam do niej. Czy to znaczy, że wolisz Suzumi niż mnie? Co ty mówisz, Stilni? Nie powinnaś mówić takich rzeczy. Obiecałaś także zabrać mnie do kina na bajkę o kopciuszku. Nie bądź egoistką. Twoja kuzynka źle się, się poczuła i musiałam ją odwiedzić. Ja również źle się czułam, ale to cię nie obchodzi. Zniszczę te wszystkie kwiaty. Uspokój się. Wszystkie powyrywam. One są lepsze od ciebie. Masz. Nienawidzę cię. Styli. Dlaczego moja mama mnie już nie kocha? Stilly. Szuka cię Taisho. Chce z powrotem gołąbka. Jest wściekły, bo pieniądze, które mu dałaś, są fałszywe. Powiedział, że zapłacisz mu za to. Będzie lepiej, jak go nie spotkasz. Zostaniemy z tobą, będziemy cię bronić. Przed tym ważniakiem. Tam jest Taisho i znowu ma ptaszka. Styli oszukałaś mnie, dałaś mi fałszywe pieniądze. Dałam ci tylko to, na co zasłużyłeś. Co? Chcesz oberwać? Nie chcę go Nic z tego, nawet o tym nie myśl. Uważaj, bo gotowi jesteśmy nawet walczyć z tobą. Aż tyle on dla ciebie znaczy? Mówię po raz ostatni, zostaw go, bo naprawdę będziesz miał kłopoty. Zaczekaj chwileczkę. Możemy porozmawiać. Uspokój się, Styli. Nie, nic z tego. Poczekaj. Powiedziałam szybko puść tego gołąbka. Ojej, złapał go kot. Zostaw go. Nie rób mu krzywdy, wstrętny kocurze. Uciekaj stąd. Uciekaj i nie waż się tknąć ani mamy, ani gołąbka. Uciekaj. Uciekaj stąd. Kiedy już wyzdrowiałem, ten chłopczyk nie chciał mnie puścić. A teraz proszę cię, żebyś już nigdy nie oddalał się od gniazda, rozumiesz? Odfrunąłem daleko, bo myślałem, że już mnie nie kochasz, mamo. Oczywiście, że cię kocham. Nigdy nie powinieneś mieć takich wątpliwości. Kochasz mnie tak samo jak moich braci? Oczywiście, kochanie. Czy tyle mnie kochasz? Nawet więcej skarbie. Tak bardzo? Więcej, o wiele więcej. Tak dużo, jak duży jest park? Nie, park jest za mały w porównaniu z bezmiarem mojej miłości do ciebie. Rozumiem, więc tak jak duże jest niebo, mamo. Gdzie byłaś? Wszędzie cię szukałam. Mamo. Nie mogłam dziś przyjść do szkoły, ale rozmawiałam z twoim nauczycielem, panem Sato. Naprawdę? Tak. Powiedział mi, że masz znakomite stopnie. Chciałam cię pochwalić, ale uciekłaś i nie pozwoliłaś mi. Mamo. Kochana, Stilly. Żeby ci to wszystko wynagrodzić, zabiorę cię do kina na bajkę o Kopciuszku. Moja mama jest naprawdę cudowna. Jaką straszną rzecz zrobiłam w ogródku, muszę natychmiast to uporządkować. Zmienię się w duszkę. Akumaya Majakom chce zostać duszkiem kwiatów. By to film z serii Czarodziejskie Zwierciadełko. wersja polska, studio Pavlis. Mentre danza la sua stanza diventa il palazzo del re. Stilli ancora non lo sa, ma un sogno può diventare realtà. Non è facile né difficile, forse semplice sarà. Prendi lo specchio magico, fragile e mitologico, simbolo di bellezza e divanità, ogni tuo sogno segreto con lui vi verrà realtà. Prendi lo specchio magico, anche se sembra logico, ogni tuo desiderio sta a verità, se specchierai in lui l'amore fedele ti